Siemano!
Tu Antek i tata.
Tu Antek i tata. Antoś gdzieś poszedł. Słuchajcie, dzisiaj zabawa. Ładowaliśmy klocki, Antoś ła- <coughs> ładował. Natomiast została nam tutaj jeszcze ta reszka do załadowania. Jak widzicie, mamy Manitu. Mamy tutaj Steyera naszego nówkę, który tutaj też ładuje. Świetnie się sprawuje w tej e, roli, słuchajcie, bo on akurat jak podjeżdża, na przykład ma e, tutaj te klocki, pach, otwiera.
Cześć! Kochani!
O, cześć Justyna.
Idealnie też do Fliegla.
Mamy
O, tu jest od tego Fliegla.
Cofa, przejeżdża, nie?
Tata.
Co? O!
Od tego jeszcze.
O, jeszcze mamy tutaj tego, co... O, pokażemy wam, że jak, jak będzie wysypywał ten nowy Fendt. Czyli... Antoś, weź pilot, ja go już włączam. On jest, o, on jest włączony.
Hmm? Ciągle ma nową baterię?
Był na on włączony.
Hmm.
Mam nadzieję, że się nie wyładował.
To dobrze.
No.
No, wyładował się.
O.
Moje już.
A, a do sześćdziesiątki?
To są tak.
O sześćdziesiątkę może. O, to podłączymy do sześćdziesiątki. A tego damy za chwilę, ja podłączę baterię, to go wezmę na bok. Widzicie, na noc go nie wyłączyliśmy, kurczę, i tak to się, się, się wyładowało. Ale mamy drugi traktor.
Na szczęście.
Na szczęście. Wezmę tylko tutaj przyczepę, ją przy, przyłączę, bo tutaj w sześćdziesiątce trzeba tutaj...
Mam ściągnąć kabinę?
Nie, nie, nie. Patrz. Patrz.
Deli, wystarczy, że się odchyli trochę.
Troszeczkę. Potem ciach. Założyć.
A jeszcze swoją...
A! Jeszcze niech Antoś go odpali.
On chyba też był włączony.
Uwaga.
Pilot też był włączony.
No to nie wiem.
A, a w tym pilot nie łapie. Okej, złapał.
Łapie.
Ojej.
Ojej. Też nam padła bateria. Ostatnio dużo jeździliśmy.
Dobra, to tam będziemy zwykłymi jeździć.
Dobra, to będziemy jeździć zwykłymi bruderami. Słuchajcie, tamte naładujemy, te traktory, te baterie. Na szczęście, na szczęście. Mamy tutaj jeszcze inne brudery, czyli tak.
Jestem już Steyerem!
Dobra. Yy, Klas, patrzcie, klas, dwie przyczepy podłączone.
A może ty będziesz Manitu?
Antoś tutaj je podłączy, ale ciężko, powiem wam, że ciągnę go.
Czekaj.
A, bo tam był klocek. Już jadę.
Jeszcze jest drugi kloc.
Czyli mamy jedną przyczepę tan- tandemową, jak widzicie, i jedną przyczepę zwykłą. I teraz Klas go ciągnie.
Tata, ja jak to, y, to wysypiesz, to, to, to będziesz Manitu i będziesz ładował, okej?
Dobra, a gdzie mam to wysypać, Antoś?
Tata, a może się ubierzemy szybko i pójdziemy na targ, będziemy to wywozić?
No to, ale to kamyki na tarasie moglibyśmy wtedy wozić, co?
No, ale by, ale by to trzeba było pozbierać.
Co?
Ale to by trzeba było pozbierać, żeby się nie pomieszało.
No, no to najwyżej za chwilę wrócimy na taras. Słuchajcie, <coughs> przepraszam, jeszcze po tym covidzie mnie dusi. Ale tutaj,
Chwilę może się jeszcze tym pobawmy.
no tutaj jeszcze się pobawimy, Justynko. Co, Justynka, chcesz to odczepić? Dobra, mamy odczepione.
Du, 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 du.
O, a Manitu jak będzie ładował, Antoś? On też może ładować?
Nie wiem, zobacz, ale chyba tak.
Na przykład, jakby miał...
Mogę przynieść Caterpillara na, dla Justynki.
Jakby miał na przykład dwa i podjeżdża. O, Justyna zapina. No, musisz... Czekaj, o, jest. I teraz...
Tata, a, a Nektis chociaż do jednej przyczepy mógłby nasypywać? Bez zakładek?
O, bez zakładek tak. I teraz tak, Manitu, patrz. Wys...
Patrz, tata.
Patrz, Antoś, Manitu wysuwamy.
No.
Podjeżdżamy. Tutaj skręcamy. Tego krokodyla się podnosi. O, Justyna mi pomogła, dziękuję. I wtedy Manitu cofa. To można sobie troszeczkę schować. Opuścić. I jedziemy. O, Justynka chce mi tutaj włożyć. Oj! Wysypał się Justynia. Mhm. I zamknąć. Łam. <laughs> Dobra, gdzie mogę wrzucić na przyczepę? Dobra, podnoszę. Wysuwam do ciebie. Czekaj, poczekaj, czekaj. Ja chciałem tym zrobić. Wiesz, bo tym jeszcze można. Ale dobra. Dobra, opuszczamy. Gdzie jest ten mój antragiel? Halo, chodź tu. Anti.
Kurczę.
Łajdaku, chodź tu jeden mały.
No, ładuj.
Co tam?
To z e, Nektisem, żeby nie, nie mogła ładować.
A. Justyna, masz tym małym traktorem ładuj. Antoś ci da. Też masz, patrz, ładowacz.
Kierownicą podpiera.
Dobra, Justynia. Antoś będzie Steyrem. Yy, Klas yy, Action będzie stał tutaj z tymi przyczepami, a ja będę też ładował.
A, a jak będzie pełno, to trzeba odjechać. A właśnie, jest pe- już pełno, trzeba odjechać.
Naprawdę? Dobra, odjeżdżam. Jeszcze Justynka. No dobra, Justynka zabiera nam.
Puść. Mm. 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 Tutaj przyczepa, patrzcie, jak się skręciła. Mm. I gdzie mam to wysypać?
A to możesz jeszcze założyć na zakładki.
A, właśnie. Co z tymi zakładkami?
A poczekaj, żeby wysypać to...
What? A czemu na tył? Aha. Nie wiem, co to za combination tu jest. A, a on na, na bok nie wywala ta przyczepa?
Nie, tylko tak, na tył. Tak to trzeba tak normalnie ręką wrzucać.
Aha. Okej, dobra. To weź zamknij. I to może zamkniemy.
To trzeba otworzyć. Tutaj to na tył. Justyna, tego się nie podnosi.
Dobra, to spróbuję założyć. Puść mi to, Antosiu. Dobra.
A teraz drugą. Tutaj masz takie specjalne coś.
No. To. Już to przełożyłem. I otwier... Nie, nie ciągnij za burtę.
Nie. O.
Dobra. O. Ale wysypujemy. Tu się na siłowniku podniosło.
No.
Dobra.
Ale dużo wysypaliśmy.
Oj. Nie.
Tata, ile kasy doszło nam?
Eee. Kupę.
czterdzieści tysięcy?
Dobra, ruszaj.
czterdzieści tysięcy doszło nam.
No. Oj, o ja myślałem, że Antoś moim traktorem ruszy.
Bo ja tutaj przyjechałem swoim
Oj.
chusteczkę.
A, po chusteczkę pojechał. Dobra, słuchajcie. My jeszcze pójdziemy chyba na dwór na chwilę na taras.